I've gone back and forth with reading reviews. I, I think I, uh, but I think, um,
W swoim życiu naczytałem się recenzji od groma.
I think that you can learn from a review, even if it's bad, if it's a well-written and well thought out review.
Myślę, że z każdej recenzji można się czegoś nauczyć, nawet jeśli jest ona krytyczna, pod warunkiem, że jest dobrze napisana i dobrze przemyślana.
And, um, but then, but then certain reviews, people just write them, and you can tell that they just didn't like you to begin with.
Po niektórych recenzjach widać jednak, że autor od początku jest do ciebie uprzedzony.
And, uh, I hate those kind of reviews, you know?
Nie cierpię takich recenzji.
Uh, it makes me think, like, I wanna show up at those people's houses, like knock on the door.
Chciałbym pojechać do tych ludzi do domu i zapukać do drzwi. Na przykład do ludzi z magazynu Good Housekeeping.
Good Housekeeping magazine.
To prawda, Good Housekeeping wystawiło nam negatywną recenzję.
Yeah, Good Housekeeping gave us a bad review. There's so many times when someone's given like a film a review that's not positive that I end up loving.
Wiele razy zdarzało się, że czytałem krytyczną recenzję filmu, który później bardzo mi się podobał. No ale co poradzisz? Najlepiej po prostu dalej tworzyć.
So, you know, yeah, what are you gonna do, man?
Nie jest moją rolą robienie czegoś tylko po to, żeby wszyscy to lubili.
You just make art. It's not my job to, to make something because everybody's gonna like it.
Chcę robić to, co będzie się podobało przede wszystkim mnie.
You know, I've gotta make what I like, and, and if you like it, then you like it, and if you don't, you don't.
Jeśli tobie również się spodoba, to super, jeśli nie, to nie.